II. Prosimy, abyśmy dzisiaj weszli całym sercem, całą duszą w to nabożeństwo i poświęcili go za Kościół Święty, za nas, za odnowienie wiary, za miłość do Boga i bliźniego oraz prosimy o wszelkie potrzebne łaski dla nas oraz modlimy się za zmarłych, aby Bóg im dał życie wieczne. Który za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, I Ty, która ucierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nas.
Wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Za nas Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Ciebie.
Że przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Przyjąć krzyż to przyjąć błogosławieństwo, przyjąć obowiązek, zadanie. Matka i ojciec przyjmują błogosławieństwo nowego życia. Są odpowiedzialni za wychowanie dzieci i nowego, młodego pokolenia. Kapłan odpowiada za parafię, papież Ojciec Święty odpowiada za cały Kościół Chrystusowy na świecie. Dziękujemy Panu Jezusowi przy tej stacji, że nasz Ojciec Święty Jan Paweł II przyjął krzyż prowadzenia Kościoła Chrystusowego i chcemy my również go jako rodacy podtrzymać, który już jest w niebie, do którego się modlimy i przez którego zanosimy prośby do Boga, aby On dalej dopomógł nam w tym Kościele wytrwać, aby dalej my mogli wytrwać w nauczaniu Kościoła Świętego i głosić Ewangelię Chrystusową dla tych wszystkich, którzy jeszcze Boga poszukują. Zdrowaś Maryjo,
łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada pod krzyżem. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Upadek to ludzka pomyłka, to ludzki błąd, to grzech, to jakieś nieporozumienie. Chcemy w tej stacji uświadomić sobie nasze upadki. Upadki, które nie tylko że pierwszy raz stały się w naszym życiu, ale były takie ważne jak pierwsze, niepowtarzalne, że kogoś zraniliśmy, komuś zabraliśmy dobre imię. Takim upadkiem pierwszym był moment, kiedy był zamach na świętego Jana Pawła II. Chcemy za upadek tego człowieka przeprosić Pana Boga. Chcemy wynagrodzić za ten grzech zabójstwa, ale również podziękować za uratowanie, za cud, jakby za drugie życie, za szansę, aby to życie dalej trwało. I dziękujemy Ci, Panie Jezu, za naszego Ojca Świętego. Prosimy Cię również, abyśmy po każdym upadku, po każdej naszej ludzkiej pomyłce mogli powstać, mogli iść dalej, umieli przeprosić i umieli razem z Twoją łaską zagoić rany naszych bliźnich, naszych braci i sióstr. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Jezu Chryste, zmiłuj się.
Bo w ciszy przemawia Bóg. W ciszy słyszymy Boże Słowo. I dzisiaj w szczególny sposób chcemy dziękować Panu Bogu za dar naszych rodziców, przez który otrzymaliśmy my dar życia. Ojciec Święty Jan Paweł II jeszcze w dzieciństwie rozstał się ze swoją mamą, która odeszła do nieba, aby czekać już tam na niego. Błogosławiony kardynał Wyszyński do swoich kleryków